Cześć, dzisiaj pokażę Wam, jak za pomocą sztucznej inteligencji, dokładnie modelu Flux, akurat w tym wypadku, chociaż to nie jest może najważniejsze w tym momencie, można wygenerować sobie nieskończoną w sumie ilość zdjęć w dowolnej tematyce, w sensie w dowolnej stylizacji. Akurat tutaj na tym przykładzie pokażę Wam kilka takich zdjęć, które za pomocą swojej postaci, czyli swojego jakby modelu, którego wytrenowałem na swoich zdjęciach. Mam możliwość teraz generowania nieskończonej w sumie ilości zdjęć siebie samego w różnych sytuacjach, w różnych stylizacjach. Pytanie pewno każdy sobie teraz zada, ale po co to? No właśnie, jest to bardzo przydatna rzecz dla kogoś, kto potrzebuje dużej ilości zdjęć na social media na przykład, dużej ilości zdjęć na LinkedIn czy tego typu platformę, jak również dla firmy, która potrzebuje powiedzmy wrzucać materiały reklamowe z własnymi pracownikami, z własną jakby kadrą i jednocześnie chciałaby może ograniczyć trochę koszty i przede wszystkim czasochłonność organizowania przy każdej okazji kolejnej sesji, na której znowu ci sami ludzie zostaną sfotografowani, tylko żeby po prostu w innej stylizacji, w innym otoczeniu lub w innych, po prostu odświeżone te zdjęcia zostaną, tak żeby ciągle nie wrzucać tego samego. A tutaj możemy zrobić to po prostu trenując własny model AI. Jest to, no, myślę, że przyszłość jakby takiej fotografii korporacyjnej, fotografii na social media, fotografii reklamowej w wielu momentach, bo możemy trenować nie tylko postać, ale też i produkt, co też no, jest jakby rozwiązaniem dla wielu firm, ale pokażę Wam, jak to można zrobić.